Witam wszystkich słuchaczy naszego cyklu pod tytułem Porozmawiajmy o prawie. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać ponownie z panią mecenas Justyną Bloch, która tym razem odpowie na kilka pytań związanych z ochroną zatrudnienia pracowników w związku z rodzicielstwem.
Dzień dobry, witam słuchaczy. Bardzo mi miło, że mogę wziąć udział w tej rozmowie.
Może najpierw uporządkujmy informacje, a mianowicie proszę powiedzieć, komu przysługują uprawnienia związane z ochroną stosunku pracy w przypadku urodzenia dziecka?
Z ochrony tej skorzystać mogą wyłącznie osoby zatrudnione na podstawie stosunku pracy, to znaczy osoby mające w szczególności zatrudnienie na umowę o pracę. Pamiętajmy, że umowy tak zwane śmieciowe, czyli na przykład umowa zlecenie czy umowa o dzieło, należą do umów regulowanych w kodeksie cywilnym, a nie w prawie pracy, więc zatrudnienie na mocy tych umów nie uchroni ich przed rozwiązaniem stosunku pracy, na przykład w przypadku zajścia w ciążę.
A jak w takim razie wygląda ochrona pracowników zatrudnionych na umowę o pracę?
Po pierwsze, pracodawca nie ma prawa rozwiązać umowy o pracę, czy też jej wypowiedzieć, jeśli zatrudniona przez niego pracownica jest w ciąży, ale nie tylko. Po porodzie, gdy kobieta przechodzi na urlop macierzyński, po którym może wykorzystać urlop rodzicielski, ochrona stosunku pracy jest również zachowana. Jest oczywiście kilka wyjątków, a mianowicie pracodawca może zakończyć współpracę w razie tak zwanego dyscyplinarnego zwolnienia. To jest wtedy, gdy wina leży po stronie pracownicy. Inny przykład to na przykład ogłoszenie upadłości lub likwidacji samego pracodawcy. Pamiętajmy, że jest kilka rodzajów umowy o pracę przewidzianych w kodeksie pracy i najszerszą ochronę ma umowa o pracę na czas nieokreślony. W przypadku umowy na okres próbny, która trwa do jednego miesiąca, ochrona przed utratą pracy w razie zajścia w ciążę nie obowiązuje w ogóle.
A co w takim razie w przypadku umowy o pracę na czas określony?
Umowa o pracę zawarta na czas określony albo na okres próbny powyżej jednego miesiąca, która uległaby rozwiązaniu po upływie trzeciego miesiąca ciąży, automatycznie przedłuża się do dnia porodu. Przyjmuje się, że trzeci miesiąc ciąży upływa po dwunastym tygodniu ciąży. I o tej dacie decyduje data określona w zaświadczeniu od lekarza.
Była mowa o ochronie w przypadku urlopu macierzyńskiego i rodzicielskiego. A co w przypadku urlopu wychowawczego?
To jest bardzo dobre pytanie. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na dwie sprawy. Oczywiście jest w przypadku urlopu wychowawczego analogiczna sytuacja jak przy urlopie macierzyńskim i rodzicielskim, to znaczy do dnia zakończenia urlopu wychowawczego obowiązuje zakaz wypowiedzenia i rozwiązania umowy o pracę. Ale jest jeszcze jedna kwestia i ona dotyczy tak zwanego obniżonego wymiaru etatu.
Mm, to ciekawe. A co to takiego?
Już wyjaśniam. Pracownik, który jest uprawniony do urlopu wychowawczego, może złożyć swojemu pracodawcy pisemny wniosek o obniżenie jego wymiaru czasu pracy do wymiaru nie niższego niż połowa pełnego wymiaru czasu pracy w okresie, w którym mógłby korzystać z urlopu wychowawczego. Czyli na przykład pracownik może pracować zamiast na cały etat w wymiarze siedem ósmych etatu, czyli siedem godzin, a nie osiem godzin przy ośmiogodzinnej dobowym wymiarze pracy. I pracodawca jest obowiązany uwzględnić wniosek pracownika i dodatkowo nie może zwolnić pracownika przez okres maksymalnie dwunastu miesięcy trwania obniżonego wymiaru czasu pracy.
Czy ochrona przed zwolnieniem przysługuje tylko mamie, to jest pracownicy, czy może pracownik ojciec również ma jakieś przywileje w związku z rodzicielstwem?
A oczywiście, że tak. Wiadomo, że ochrona pracownic w ciąży i pracownik, przeby-, pracownic, które przebywają na urlopie macierzyńskim, dotyczy przede wszystkim kobiet. Natomiast z urlopu rodzicielskiego i wychowawczego mają prawo skorzystać również ojcowie. Także w tym przypadku zasady związane z ochroną zatrudnienia stosuje się odpowiednio.
Pani mecenas, wyczerpałem już listę pytań na dziś. W imieniu swoim i naszych słuchaczy bardzo dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.